Cześć, słuchaj, pytałeś, jak przedstawić widok Fusion w czterech rzutach. Nie ma nic prostszego. A schodzimy sobie tutaj z główne menu, wchodzimy sobie tutaj na dół. O, proszę bardzo, klikamy Viewports, Multiple View i w ten sposób zmieniło nam na <clears throat> cztery widoki. Możesz się po nich tutaj poruszać normalnie, przesunąć sobie tak, żeby były na przykład lepiej widoczne na TikToku, jak ci tam lepiej, prawda? Na tej zasadzie, że wtedy sobie przesuwamy wszystko w tą stronę. O, na przykład tak. W ten deseń wtedy widzimy wszystko, jak chcesz komuś coś pokazać. Oczywiście te widoki możesz sobie pozmieniać, jak tam ci lepiej. No i puszczasz na przykład, chcesz pokazać tak jak ja wcześniej, jak było coś zrobione. No, całkiem fajna sprawa. Także to jest, nie ma nic prostszego. Chcesz wrócić z powrotem, ta sama sytuacja. Wchodzimy sobie tutaj, single view i jesteśmy z powrotem tak jak było. No, proszę bardzo. Tutaj akurat buteleczka do Ryobi. Miłego dnia. Trzymajcie się. Hej, hej.